Moim kanale i dzisiaj porozmawiamy na temat studiów pierwszego stopnia, ale pierwszego roku. Słuchajcie, na samym początku chciałam zaznaczyć i przeprosić troszkę za mój głos, gdyż jeszcze mam katar. Powiem Wam, że ostatnio troszkę się pochorowałam, ale jest już o niebo lepiej, także został mi tylko jeszcze lekki katar, także jest już naprawdę, <laughs> naprawdę dobrze. Powiem Wam, że 3 dni miałam wyjęte z życiorysu, tak mnie poskładało, ale już wracam do formy, wracam już do nagrywania. Słuchajcie, no to nie przedłużam i zaczynamy. Słuchajcie, oczywiście mam przygotowane notatki, jak zawsze, bo bez notatek się nie obejdzie na tych filmikach z pielęgniarstwa. Dobra, słuchajcie, no i tak, pierwszy rok. No i tak, pierwszy rok składa się z dwóch semestrów, jak wiecie. Pierwszy semestr jest to semestr zimowy, natomiast drugi semestr jest to tak zwany semestr letni. No i słuchajcie, na samym początku musicie się przygotować na przepaść pomiędzy liceum a studiami. Wiecie, tam wykładowcy zazwyczaj nie wiedzą, jak się nazywacie, to po pierwsze. Macie do ogarnięcia, no nie jeden rozdział, ale zazwyczaj całą na przykład książkę, czy ileś tam pytań, także musicie się przygotować na taką przepaść. No i oczywiście pierwsza sesja przed Wami. Powiem Wam, że dla mnie właśnie ta pierwsza sesja była najtrudniejsza. Potem już było coraz lepiej. Wiadomo, nie znacie wykładowców, nie wiecie, jak to wygląda, także właśnie ta pierwsza sesja była dla mnie najgorsza. No i myślę, że dla większości studentów też. Słuchajcie, i co ważne, co tutaj radzę Wam zakupić, to termos. Duży termos, bo na zajęciach na uczelni będziecie siedzieć zazwyczaj od 8 do 20, jak nie 21. Także zainwestujcie sobie w dobry termos bądź taki kubek termiczny. Naprawdę Wam się przydadzą i to jest fajna sprawa, szczególnie zimą, gdzie jest, no wiadomo, mróz na dworze, a Wy ciepła herbatka i siedzicie sobie na wykładach, od razu oczywiście jest przyjemniej. Słuchajcie, ale oczywiście przychodzicie na tą uczelnię, no i nie jesteście pozostawieni sami sobie. Podobnie jak w liceum jest tak zwany opiekun roku.
który prowadzi wasz rocznik przez 3 kolejne lata. U nas na przykład pomagał w czepkowaniu, czy rozwiązywał problemy pomiędzy studentami a wykładowcami, które też się takie konflikty niekiedy zdarzają. Od tego jest tak zwany opiekun roku. My mieliśmy bardzo fajną panią, także nie mogę absolutnie narzekać. Pomagała nam nieraz, także my akurat super trafiliśmy jako rocznik. Słuchajcie, no i przychodzicie na tą uczelnię, macie tego opiekuna, poznajecie się, integracja oczywiście, poznajecie się nawzajem, poznajecie wykładowców. No i po około 2 tygodniach, jak dobrze pamiętam, u mnie chyba tak było, słuchajcie, że dostajecie skierowania do sanepidu, idziecie oczywiście na badania sanitarno-epidemiologiczne, wykonujecie, oczekujecie na wynik, chyba ten wynik zanosicie do dziekanatu. Kurczę, już nie pamiętam jak to było, ale chyba właśnie tak się to odbywało. Na pewno skierowanie się odbierało z dziekanatu na te badania. Oczywiście, żeby w ogóle wejść do szpitala czy gdziekolwiek w ogóle przystąpić do praktyk, musicie mieć ważną książeczkę do celów sanitarno-epidemiologicznych, taką zieloną, na pewno kojarzycie. Także tą książeczkę też musicie mieć ważną. Słuchajcie, w międzyczasie przyjeżdża firma, która będzie Wam szyła mundurki. Zazwyczaj Was albo mierzą, albo już są takie gotowe formy, gdzie piszecie tylko swoje rozmiary, czyli na przykład Natalia, rozmiar, nie wiem, góra 36, nie wiem, dół 38 i tak dalej. Słuchajcie, no i u nas były to, na naszej uczelni obowiązywały niebieskie mundurki, które towarzyszyły mi przez 3 lata. Jeden mundurek przez 3 lata, rozumiecie? Ten mundurek już jest troszkę, zobaczcie, już nie wiem, gdzie mam spodnie, powiem Wam szczerze. Także tak właśnie się ten mundurek prezentuje. No już nie wygląda za dobrze, dlatego że przeżył 3 lata studiów ze mną. 3 lata, no i oczywiście jeszcze praktyki wakacyjne, także był tyle razy prany, tak Wam powiem, na taką ilość prania to i tak nie wygląda tragicznie. Natomiast zostawiłam go sobie na pamiątkę, <laughs> już go nie używam. Także tak się prezentuje i spodnie też były właśnie w takim odcieniu. U nas studenci studiów licencjackich mają całe niebieskie mundurki, natomiast na studiach magisterskich mieliśmy niebieską górę, a spodnie mieliśmy białe. Także właśnie tak wyglądał nasz mundurek, który przebył ze mną 3 lata. Także nie wiem, jak jest na innych uczelniach. Wiem, że Na niektórych jakby tam kolorystyka jest chyba też dowolna, czy w późniejszych czasie już obojętnie w jakich kolorach. No u nas natomiast były narzucone te mundurki i cały rok miał identyczne, dlatego też odznaczaliśmy się na terenie szpitala, było wiadomo, że to są studenci i tak dalej. Oczywiście też mieliśmy identyfikatory, że student i tak dalej, ale powiem Wam, że ja nie wiem, gdzie przesiałam ten identyfikator. O, gdzieś zapodziałam. No i słuchajcie, no i po kilku tygodniach przychodzą Wam już te wyczekiwane mundurki. W międzyczasie na podstawy chodziliśmy, jak dobrze pamiętam, chyba w białych bluzkach i w czarnych spodniach. No kiedy już te przyszły mundurki, no to już nie było wyboru, przebieraliśmy się w szatni. No i w całym oczywiście obuwiu, w całej odzieży, oczywiście włosy musiały być związane, paznokcie musiały być krótkie, bez biżuterii. Szliśmy właśnie na podstawy. Ale słuchajcie, o podstawach nie będę za dużo mówiła, dlatego że nagrałam osobny odcinek, który możecie zobaczyć. Podlinkuję Wam w opisie, jeśli jesteście ciekawi. Tam troszkę bardziej dokładnie opowiedziałam, co i jak wyglądają takie podstawy pielęgniarstwa. No i słuchajcie, właśnie te podstawy pielęgniarstwa są takim wiodącym przedmiotem w ogóle na studiach pielęgniarskich, ale i na pierwszym roku. No i słuchajcie, na tym pierwszym roku wchodzicie też pierwszy raz do szpitala jako studenci pielęgniarstwa. Słuchajcie, no i moje rady. Pytajcie, pytajcie o wszystko, słuchajcie, żeby wynieść jak najwięcej. Nie wiem, pchajcie się do wszystkiego, do czego możecie, żebyście jak najwięcej wynieśli z tych praktyk. U nas, słuchajcie, te praktyki wyglądały no tak na luzie, bo my no za bardzo jeszcze nic nie umieliśmy, <laughs> nawet głupiej kroplówki odłączyć, także też tego nie robiliśmy. Powiem Wam, że <clears throat> u nas to było tak, że pani dzieliła nas na grupy. No i ja jako jedna ostatnia zostałam sama i sama byłam, wiecie, no student pierwszego roku idzie do szpitala i sam. Ale słuchajcie, trafiłam na takie super, super panie w sali, no, że lepiej sobie wymarzyć nie mogłam. Byłam schowana tam w kąciku, także rozmawiałam sobie z paniami, także super trafiłam. Także ja dobrze wspominam mimo wszystko te <laughs> praktyki właśnie z tymi moimi paniami, pacjentkami. No, czy te praktyki odbywały się głównie, dotyczyły rozmowy po prostu z pacjentem, no bo jakichś takich inwazyjnych rzeczy, no to na tych pierwszych praktykach nie robiliśmy. Słuchajcie, ale Przechodząc do sedna, no to przedstawię Wam, jakie przedmioty oprócz podstaw pielęgniarstwa są jeszcze na pierwszym roku. Właśnie spisałam sobie. No i tak, na pierwszym semestrze mamy anatomię i słuchajcie, anatomia. Właśnie nawiązując, anatomia, kurczę, powiem to tak. Anatomia, zawsze wszyscy straszyli anatomią, natomiast u mnie ta anatomia nie wyglądała aż tak źle. Ale oczywiście ambitny student, wiecie co ja zrobiłam, bo jeszcze mam to, nie powyrzucałam takich rzeczy. Wydrukowałam sobie atlas. Słuchajcie, no i ten atlas, ja Wam pokażę może, nie wiem czy będzie dobrze widać. To tutaj nawet coś tutaj się chyba uczyłam. Także powiem Wam, że bardzo dokładny ten atlas jest. Bardziej powiem Wam chyba, że dla studiów lekarskich niż dla pielęgniarskich. Także bardzo dokładny. Bardzo dokładny atlas. Oczywiście znalazłam go gdzieś tam na internecie, już kurczę nie pamiętam, jak on się nazywał, coś na N. Natomiast nam polecali atlas Pituchowej. I właśnie taki zakupiłam, przydał się mega przydatny, fajnie napisany, także bardzo Wam polecam, ale niestety nie wiem, gdzie ta książka mi się podziała. Nie wiem, czy podczas przeprowadzki gdzieś ją zgubiłam, no nie mam pojęcia. Także mogę Wam polecić właśnie atlas Pituchowej, bardzo często z niego właśnie korzystałam na studiach licencjackich, bo na magisterskich już właśnie nie miałam, zgubiłam. Dobra, słuchajcie, także anatomia nie taka zła, naprawdę dużo osób właśnie pisze o tej anatomii, że boi się, ale spokojnie, nie jest ta anatomia taka zła. Słuchajcie, znalazłam też zeszyt z anatomii. Słuchajcie, chciałam Wam pokazać, jak na początku <laughs> prowadziłam pięknie notatki z anatomii. To może nie będę pokazywać, bo tutaj zobaczcie. U nas pani wyświetla, o, zobaczcie. Sobie wszystko notowałam, uczyłam się na bieżąco, ale to tylko było na początku. Także właśnie tak wyglądały notatki. Także na spokojnie ogarniecie. Także nie jest tak źle z tą anatomią, jak wszyscy mówią. Oczywiście też dużo zależy od wykładowcy. Słuchajcie, ale przeczytam Wam właśnie z anatomii, przygotowałam, jakie tematy będą omawiane. No oczywiście macie wprowadzenie, czyli wprowadza Was wykładowca, przedstawia jakąś tam historię anatomii. Omawiacie osie, płaszczyzny, to pamiętam, też się uczyliśmy, układ narządu ruchu, czyli kości, budowa, kończyny górne, dolne.
Układy, narządy ruchu, mięśni, układ pokarmowy, układ oddechowy, lecicie przez serce, naczynia, tutaj wszystkie <clears throat> naczynia omawiacie, czyli tętnicze, żylne, narządy śródpiersia i to jest na pierwszym semestrze. Natomiast zaraz w drugim Wam powiem, jak przeskoczymy do drugiego semestru. I mamy tak, jeszcze na pierwszym roku, oprócz oczywiście tych podstaw i anatomii, mamy biochemię i biofizykę, etykę w życiu społecznym, fizjologię, język angielski. My na języku angielskim mieliśmy zakupioną książkę, uczyliśmy się takiego typowego medycznego angielskiego, czyli uczyliśmy się jak strzykawka, jak jest kroplówka i tak dalej. Nie uczyliśmy się takiego typowego angielskiego, tylko takiego zawodowego. Także też fajna sprawa. Następnie była mikrobiologia, parazytologia, patologia, pedagogika, psychologia i socjologia. Także troszkę tych przedmiotów jest. Najbardziej jakby wymagających z tych wszystkich to była dla mnie osobiście patologia, bo mieliśmy takiego wymagającego dość wykładowcę. No i znalazłam, słuchajcie, właśnie z patologii. U nas akurat patologia wyglądała tak, że wykładowca podawał 100 pytań. Mieliśmy się przygotować z tych 100 pytań na podstawie wykładów. Jednak, żeby zaliczyć u tego wykładowcy, to było trzeba pisać słowo w słowo z wykładów, bo inaczej praca niezaliczona. No i słuchajcie, co tutaj mogę Wam powiedzieć? O, na przykład definicja zdrowia według WHO. Mieliśmy teorię chorób przedstawić, na przykład teoria moralna. Proszę bardzo, wymień czynniki chorobotwórcze zewnętrzne. Okej, Boże, tak niedawno się tego uczyłam. Okej, wymień czynniki chorobotwórcze chemiczne. Czym przejawia się choroba? Czym różni się choroba dziedziczna a wrodzona? Czym jest rytm biologiczny człowieka? Wymień, czekajcie. Wymień rodzaje wyzdrowienia. Także tych pytań troszkę było, słuchajcie, ale spokojnie, nie było aż tak tragicznie. Chirurgia z tym panem, co nas uczył patologii, była o wiele gorsza, także patologia w tym porównaniu to pikuś. Także dla mnie właśnie była chyba patologia najgorsza, natomiast anatomia też była taka sobie. A reszta naprawdę na luzie, taka pedagogika, psychologia, socjologia, no to naprawdę na luzie zdacie na pewno. Dobra, słuchajcie, no i już po pierwszej sesji chwila odpoczynku, no i zaczynacie drugi semestr. Na drugim semestrze macie anatomię.
I tak, i macie na anatomii na drugim semestrze macie tak, omawiacie już bardziej szczegółowo, że tak powiem, obwodowy układ nerwowy, ośrodkowy układ nerwowy, autonomiczny układ nerwowy. Omawiacie ucho, oko, narządy równowagi, narządy smaku, hormony podwzgórza, przysadki tarczycy, nadnercze, omawiacie skórę, włosy i paznokcie. Także jak widzicie, wszystko jest wyróżnione. Także na tych zagadnieniach ten drugi semestr właśnie się opiera. Dobra, i potem macie tak. Oczywiście dalej są podstawy pielęgniarstwa, anatomia, badania fizykalne. No i na tych uczycie się, tak jak my, oczywiście badać na przykład palpacyjnie jamę brzuszną, mierzyć ciśnienie, także też bardzo fajne, przydatne zajęcia. Choroby wewnętrzne i pielęgniarstwo internistyczne, czyli zaczyna się już tak zwana interna. No i tu też właśnie mam zeszyt z interny. Słuchajcie, my też mieliśmy z dość panią wymagającą, także też troszkę nam się rzeczy tutaj przetoczyło, że tak powiem. My natomiast na internie leciliśmy jakby układami, nie tyle co układami, ale danymi dziedzinami, czyli na przykład mieliśmy kardiologię, mieliśmy jakie badania się wykonuje, czyli inwazyjne, nieinwazyjne, jakie jest ciśnienie prawidłowe, patogeneza, potem mieliśmy pulmonologię, czyli jakie badania wykonujemy, tak, co tutaj mieliśmy, hematologię, także endokrynologię, tam było jeszcze mnóstwo, mnóstwo, mnóstwo zagadnień, gastroenterologia była, także interna jest też bardzo obszernym przedmiotem, ale to też, tak jak mówię, zależy dużo od wykładowcy. Słuchajcie, dobra, lecimy dalej. Dalej mamy fizjologię, język angielski, patologia, podstawowa opieka zdrowotna, psychologia, macie WF, zdrowie publiczne i tak zwaną informatykę. Także tych przedmiotów też jest dość sporo. Oczywiście są przedmioty wyższej wagi, troszkę mniejszej. No wiadomo, że no WF nie jest równoznaczny z <laughs> interną. No i słuchajcie, na sam koniec chciałam Wam jeszcze pokazać moje notatki, a w zasadzie wykłady, gdyż ja jestem wzrokowcem i muszę wszystko drukować, bo ja lubię sobie zaznaczyć, podkreślić, po prostu lepiej mi wtedy wychodzą zaliczenia. Jestem po prostu wzrokowcem, no i wszystko zazwyczaj musiałam sobie drukować, także niestety drukarkę wykończyłam już nie jedną podczas studiów.
Także zobaczcie, to są wszystkie notatki, chyba wszystkie, chyba że coś pogubiłam z podstaw pielęgniarstwa. Z samych wykładów, nie mówię o ćwiczeniach czy jakichś zajęciach w szpitalach, gdzie były osobne jakieś tam notatki. Słuchajcie, także tego jest multum. Także o, jak się pięknie uczyłam, zobaczcie, widzicie, ja jestem mega wzrokowcem i wszystko na karteczkach, także tych rzeczy absolutnie jeszcze nie powyrzucałam. Zostawiłam, może kiedyś się przyda jeszcze do jakiegoś filmiku, <laughs> nie wiadomo. Słuchajcie, jeśli będziecie chcieli jeszcze na przykład odcinek dotyczący samych przedmiotów na studiach, na przykład anatomii, żebym dokładnie opisała, ile jest godzin, co i jak, to dajcie mi koniecznie znać w opisie. Ja postaram nagrać taki odcinek. A w dzisiejszym odcinku będę się już z Wami żegnać. Mam nadzieję, że taki odcinek chociaż troszkę Wam pomógł i troszkę lepiej się czujecie, bardziej pewnie przed tymi studiami. Także no już niedługo, bo mamy sierpień, który my dzisiaj mamy. Dzisiaj mamy 9. Tak, dzisiaj mamy 9. Także już za półtora miesiąca będziecie zaczynać swoją przygodę. Będziecie zaczynać swoją przygodę na studiach, także trzymam mocno za Was kciuki. Jeśli macie pytania, no to piszcie koniecznie w komentarzu i widzimy się już w kolejnym odcinku na kanale. Także do zobaczenia, pa pa!